Ranek to najprzyjemniejsza pora dnia na Jawie, ale i w całej Indonezji. Słońce jest jeszcze nisko, jest ciepło, ale pot jeszcze nie zalewa oczu. Zaraz opuścimy klimatyzowany pokój i pojedziemy do świątyni Prambanan, ale najpierw rzut oka na miasto. Yogyakarta położona jest w południowej części środkowej Jawy u podnóża wulkanu Merapi. Jest administracyjnym centrum środkowej Jawy, ma 7 wyższych uczelni i jednocześnie wszelkie cechy miasta Molocha. Według spisu mieszkańców z 2013 roku zamieszkiwało ją ponad 3,5 miliona ludzi, ale nieoficjalne dane podają liczbę ludzi przebywających w granicach miasta na ponad 9 milionów. To głównie emigranci ze wsi, nie posiadający ziemi lub szukający lżejszej pracy, mieszkający w slumsach lub na ulicach, pod dachami z kawałków blachy, dykty i desek. Miejscowa aura pozwala na takie mieszkanie. Pod tym względem wygląd wszystkich indonezyjskich ulic jest bardzo podobny. Tylko w miejscach oficjalnych, jak budynki rządowe, hotele, meczety, miejsca uznane za historyczne zabytki, czy przy dużych marketach można liczyć na to, że nie będzie zalegających śmieci, brudu i oznak biedy. Niewidzialna granica dzieli tu dwa światy ludzi. Świat ludzi, którym się w życiu powiodło, i świat, z którego ludzie starają się wszelkimi siłami przebić do tego w cudzysłowie Eldorado. Hinduistyczny zespół świątynny Prambanan położony jest 18 km na północny wschód. Na wschodniej części terenów przyległych do świątyń rozpościera się spory park z pięknie kwitnącymi tropikalnymi drzewami, owocującymi drzewami mango i mnóstwem owadów zapylających ten kwiatowy raj. Wejście do kompleksu świątyń jak w świątyniach buddyjskich ze wschodu. Candi to po indonezyjsku świątynia. Miejsce usytuowania wejścia do kompleksu i wyjścia oraz trasę, jaką przebyliśmy, obrazuje to ujęcie. Jeszcze po drodze fotka sympatycznych jawajek i idziemy w stronę wejścia.
Większość z pierwotnych 224, choć są też podawane cyfry 232, 237 i 240 świątyń, leży dziś w gruzach. To te na pierwszym planie. Jak widać, to niewiele więcej niż stosy kamieni. To efekt upływającego czasu, grabieży oraz niszczycielskich trzęsień ziemi, które kilka razy nawiedziły ten region. Na szczęście część świątyń w połowie XX wieku zostało odrestaurowanych, dzięki czemu można teraz podziwiać monumentalne budowle, niezwykle bogato zdobione płaskorzeźbami i posągami przedstawiającymi wyobrażenia hinduskich bóstw. Centralny kompleks obejmuje 8 dużych i 8 małych świątyń. Wokoło otaczają go ruiny jak tu. W maju 2006 roku świątynie ucierpiały podczas trzęsienia ziemi, a skutki tego widoczne są do dziś. Na obrzeżach głównych świątyń trwają prace rekonstrukcyjne rozsypanych przez trzęsienie ziemi kamiennych bloków budowli, które zgodnie z technologią obowiązującą w tamtych czasach były obrabiane, dopasowywane i układane na swoich miejscach bez spoiwa, po czym na nich powstawały płaskorzeźby. Owoców mango nie da się pomylić z innymi orientalnymi owocami rosnącymi na drzewach. Jedynie one mają tak długie ogonki, niektóre mają nawet 30 cm. Minęliśmy kasę, a przed nami centralny kompleks Prambanan. Od wejścia, czyli od naszej strony, mniejsze świątynie, z lewej Kandi Hamsa, a dalej w prawo Nandina i kolejna Garudy. Vis-a-vis nich stoją od lewej Kandi Brahmy i dalej w prawo Śiwy i Wisznu. Nad wejściami do hinduistycznych świątyń umieszczone są płaskorzeźby groźnie wyglądających głów bez dolnej szczęki. Uniemożliwiają one przekroczenie tego miejsca złym duchom i demonom.
Budowa kompleksu głównych świątyń rozpoczęła się w 850 roku naszej ery i trwała jedynie 6 lat, co wydaje się ekspresowym tempem. Kompleks powstał dla upamiętnienia zwycięstwa Rakai Pikatana, władcy Sanjai, nad Balaputrą, ostatnim władcą Shailendry, i poświęcony jest Śiwie, Wisznu i Brahmie. W owym czasie Jawa była podzielona między dwie dynastie, buddyjską Sailendrów oraz hinduistyczną Sanjajów. Pod koniec IX wieku, trochę tak jak w zemście Fredry, obie dynastie połączyły więzy małżeńskie. Stąd w płaskorzeźbach na hinduistycznych świątyniach można znaleźć i elementy buddyjskie. Gdy centrum jawajskiego hinduizmu zaczęło przesuwać się na wschód w stronę Bali, Prambanan został opuszczony. W połowie XVI wieku potężne trzęsienia ziemi zniszczyły wiele świątyń. Część z nich spotkał podobny los jak piramidy egipskie, czyli zostały rozszabrowane przez okolicznych mieszkańców, a pierwsze ich próby i rekonstrukcje podjęto dopiero w 1937 roku. Ostatnim ciosem dla Prambanan było trzęsienie ziemi w maju 2006 roku. Najbardziej ucierpiała świątynia Garudy. To ta, która stoi naprzeciwko świątyni Wisznu.
No dokładnie. Ale w niektórych miejscach pokazywał nam otwory za i od zewnątrz jak nakładali płytę, to musiał kilka otworów równocześnie żeby ten piasek się wysypywał natychmiast odbierany. Płyta lubi usiadła, bo mówił o 20 cm na tej długości różnica tego ciśnienia wewnątrz spowodowało pęknięcie, a w momencie pęknięcia
Jak już mówiłem, kompleks powstał jako trzy wielkie czworokąty zawierające 224 świątynie. Najważniejszym miejscem kultu jest wewnętrzny kwadrat, w którym się znajdujemy i który zawiera m.in. najwyższe świątynie poświęcone Trimurti, czyli występującej w hinduizmie Wielkiej Trójcy Bogów. Brahmie to Bóg Stworzyciel, Wisznu to Bóg utrzymujący świat oraz Śiwa to Bóg Niszczyciel.
Najwyższą świątynią jest Candi Śiwa, mająca u podstawy długość boku 36 metrów, a wznosząca się na wysokość 47 metrów. Śiwa to uosobienie absolutu, niszczącej i odnawiającej się zasady odpowiedzialnej za śmierć i życie. Śiwa jest bogiem sprzeczności i paradoksu, łączącym w sobie wszelkie opozycje i pary przeciwieństw. Jako Bóg zniszczenia, awidii, czyli niepoznania i wszelkich rzeczy świeckich, popiera rezygnację, zsyła mądrość i siłę twórczą. To najpotężniejszy i najgroźniejszy, bo nieprzewidywalny z trójcy bogów. Jemu poświęcona Kandi jest najwyższa i najokazalsza. Kandi jego rumaka, byka Nandi, jest niższa i stoi naprzeciw Kandi Śiwa, by wierzchowiec był w razie potrzeby pod ręką. Architektura hinduistycznego kompleksu jest typowa dla budowli sakralnych opartych na starożytnej wiedzy o budowaniu Vastu Shastra. To pojmowanie wszechświata w oparciu o hinduistyczną kosmologię wyrażono modelem świętej Góry Meru. Każda budowla składa się ze stref. Burloka to strefa ziemi, najniższa strefa ludzi, zwierząt oraz demonów wraz z ich żądzami, pożądaniem i bezbożnym stylem życia. Buwarloka, strefa atmosfery, to jest środkowa strefa świętych ludzi, ascetów, mniejszych bogów. Ludzie tutaj mają możliwość zobaczenia światła dobra. Swarloka, strefa nieba, najwyższa i najświętsza kraina bogów. W zamysłach świątynia miała przypominać świętą górę Meru, która uważana jest za siedzibę hinduistycznych bogów oraz za dom Śiwy. Świątynia posiada cztery wejścia. To usytuowane od wschodu, którym wchodzimy, jest głównym wejściem, zgodnie z hinduistycznymi kanonami. Wchodzimy zatem do głównej komnaty domu boga Śiwy.
To jest ten główny.
W głównej komnacie o wymiarach około 3 metry na 3 metry i stożkowym suficie panuje półmrok, a w centrum na niewielkim postumencie stoi 3-metrowy pomnik Śiwy. Wysoki stożek sufitu daje efekt echa, co w niewielkim pomieszczeniu jest niespotykanym zjawiskiem w małych hinduistycznych świątyniach. To mogło wywoływać grozę. Ściany w części pokrywają delikatne płaskorzeźby upiększeń. Postument, na którym stoi pomnik potężnego boga Śiwy, podtrzymują po obu stronach węże. I to wszystko. W moim odczuciu spartańskie wnętrze całkowicie kontrastuje z zewnętrznym bogactwem płaskorzeźb. Jedynie wiek świątyni, trzęsienia ziemi i szabrownictwo może tłumaczyć tą ascezę wnętrza. W połowie schodów na dół skręcamy zgodnie z ruchem wskazówek zegara na taras wiodący wokół świątyni. Po południowej, zachodniej i północnej stronie świątyni są wejścia do komnat, w których, podobnie jak w poprzednio oglądanej, stoją pomniki. Balustrady tarasów świątyni są zdobione pięknymi i wspaniale zachowanymi płaskorzeźbami ukazującymi sceny z Ramayany, hinduskiego eposu opowiadającego o życiu Ramy, wcielenia bogu Wisznu, jego brata Lakshmany, żony Sity i ich towarzysza Hanumana, boga o małpiej twarzy. Chcąc podziwiać historię Ramayany ilustrowaną płaskorzeźbami w chronologicznym porządku, należy tak jak my wejść od strony wschodnich schodów i podążać zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Część opowieści kontynuują płaskorzeźby w sąsiedniej Kandi Brahma. Hinduski epos Ramayana pomimo upływu czasu, postępu i zmiany warunków życia jest niezwykle popularny w krajach, w których wyznawany jest hinduizm. To naiwna, fantastyczna i archaiczna, można powiedzieć baśniowa opowieść o miłości, porwaniu Sity przez demona i odzyskaniu jej z rąk demona po wielu tarapatach i krwawych walkach Ramy, wspieranego przez towarzyszy.
Próba ognia na oblubienicy, zarządzona przez Ramę po jej odbiciu z rąk demona, potwierdziła jej niewinność, a zakończenie? Żyli długo i szczęśliwie, jak to w bajkach bywa. Epos Ramayana w moim odczuciu to literatura podobna do tej, którą poznajemy w wieku kilku lat, fascynujemy się nią, a potem czytamy naszym dzieciom, wnukom, a jak dożyjemy i zachowamy wzrok i władze umysłowe, prawnukom. Dalej nie sięgam, bo musiałbym użyć kanonów z Ramayany. Dodam jeszcze, aby zamknąć ten temat, że na terenie świątyń Prambanan kilka razy w miesiącu wieczorem odbywają się przedstawienia Ramayana Ballet. Teraz możemy dalej podziwiać wyobraźnię starożytnych architektów i rzeźbiarzy, którzy obok kunsztu rzeźbiarskiego musieli perfekcyjnie znać tekst eposu Ramayana. Kolejne schody, tym razem do komnaty Ganesia. Jest synem Śiwy i Parvati. Ganesia w mitologii hinduskiej to przywódca pośrednich bóstw, dew mądrości i sprytu, patron nauki i uczonych, opiekun szkół, skrybów, ksiąg i liter. Ganesia usuwa wszelkie przeszkody i zapewnia powodzenie w przedsięwzięciach. Jest uznawany za boga obfitości i dobrobytu. Ołtarzyki z Ganesią, jak ten, często spotyka się wśród wyznawców hinduizmu w ich domach, samochodach, miejscach pracy, bo przynoszą szczęście i pomyślność.
Schody z północnej strony Candi Śiwa prowadzą do komnaty, w której stoi posąg małżonki Siwy Durgi Mahisasura Mardini, przedstawiający Durgę jako zabójczynię Buldemona, czyli byka demona. Opuszczamy Candi Śiwa i przechodzimy do stojącej 30 metrów na północ Candi Wisznu. Wisznu, jeden z wielkiej trójcy hinduizmu obok Siwy i Brahmy, jest uważany przez hinduistów za zachowawcę świata. Już dziewięciokrotnie, ilekroć światu groziło niebezpieczeństwo, przybywał na ziemię w różnych awatarach, czyli wcieleniach. Wcielał się w ludzi oraz potężne zwierzęta. Do ludzkich wcieleń Wisznu należał Rama, bohater eposu Ramayana, i popularny Kryszna, który ocalił świat przed złym demonem Kansą. Dziesiąte wcielenie Wisznu, Kalkin, dopiero się pojawi, a jego nadejście zwiastować będzie koniec świata. Wisznu przedstawiany jest zwykle jako przystojny młodzieniec z czterema ramionami o ciemnoniebieskiej skórze. Do atrybutów Boga należą muszla, dysk i kwiat lotosu. Małżonką Wisznu jest bogini Lakshmi, a jego wierzchowcem orzeł, niektórzy mówią, że gołąb o imieniu Garuda. Wisznu jest bogiem dobrym i przyjaznym ludziom. Jego małżonka boginią bogactwa i szczęścia. Oboje są wśród wyznawców bardzo popularni, a ołtarzyki z ich figurkami z powodzeniem konkurują w domach, samochodach i sklepach z ołtarzykami Ganeśa.
Candi Wisznu ma tylko jedną komnatę, tą, którą przed chwilą opuściliśmy. Nie ma tu tarasów z płaskorzeźbami i jest ona niższa od Candi Śiwa, ale zewnętrzne zdobienia świątyni nie odbiegają obfitością i pięknem od poprzedniej. Długość boku podstawy świątyni to 20 metrów, a jej wysokość 33 metry. Opuszczamy Candi Wisznu i obok Candi Śiwa idziemy do stojącej najdalej na południe Candi Brahmy, świątyni poświęconej ostatniemu z hinduskiej Trimurti bogów.
Byłeś w tym ostatnim? Ja idę teraz tam do tego.
Idziemy pomiędzy głośno kłócącymi się nastoletnimi Indonezyjkami w muzułmańskich chustach i po schodach strzeżonych przez mityczne lwy, nazywane często przez turystów maszkaronami, wchodzimy do komnaty, w której stoi posąg Brahmy. Dziewczyny, zauważając nas, z wyraźnym wstydem tonują kłótnie i pozdrawiają nas. Potem okażą się bardzo miłe i poproszą nas o wspólne zdjęcie. Brahma przedstawiany jest z czterema ramionami, czterema głowami w plecionych koronach. Pierwotnie miał ich pięć, ale jedna spłonęła pod palącym spojrzeniem trzeciego oka Siwy. Atrybutami Brahmy są sznur modlitewny i dzban na wodę lub chochla ofiarna i księga. Candi Brahma jest tej samej wielkości co Candi Wisznu i ma też tylko jedną komnatę. Zewnętrzne ściany Candi zdobią płaskorzeźby kończące opowieść eposu Ramayana, a to świadczy o tym, że Candi Brahma powstała później niż Candi Śiwa.
Idziemy teraz do stojącej vis-a-vis Kandi Śiwa, Kandi Nandin. Nandin to mityczny wierzchowiec, czyli wahana lub jak niektórzy mówią, wehikuł Siwy. Nandin w sanskrycie znaczy szczęśliwy. Boski, biały z czarnym ogonem byk Nandin to bóstwo płodności i uosobienie siły. Przedstawiany był zwykle w pozycji spoczynku lub jako niosący Boga Siwę lub Siwę z małżonką. Za kamiennym bykiem Nandi statuetki z lewej strony Suraya, bóg słońca, na siedmiokonnym rydwanie, a z prawej Chandra, bóg księżyca, na dziesięciokonnym rydwanie. Idziemy w stronę Kandi Garuda, czyli świątyni wierzchowca, którym się Bóg Lord Wisznu poruszał.
Laatste etage op de andere kant van die
W sanskrycie Garud znaczy skrzydło. Garuda to półboski ptak. Przedstawiany jest najczęściej z głową, skrzydłami i ogonem orła, a korpusem i nogami człowieka. Czasami ma cztery ramiona.
Ma złoty tułów, białą twarz, czerwone skrzydła. Ten olbrzymi ptak o ognistych piórach utożsamiany jest ze słońcem i ogniem. Niestety miejsce w komnacie świątyni, w którym powinna znajdować się jego kamienna figura, zachował się jedynie ślad po niej. Losy figury są nieznane. Analogiczna sytuacja ma się z Kandi Hamsa, półboskiego łabędzia, którym przemieszczał się Bóg Brahma. Możliwe są dwa scenariusze. Czas i trzęsienia ziemi doszczętnie zniszczyły obydwie statuetki, a ich nierozpoznawalne okruchy leżą wśród kamieni otaczających kompleks Prambanan. Lub jako lżejsze od pozostałych zostały skradzione i może kiedyś wrócą jakimś cudem na swoje miejsce, czego im życzę. Kończymy naszą wizytę w miejscu kultu sprzed wieków, świadectwie wielkiej kultury i wielkiego kunsztu architektów i rzeźbiarzy.
I haven't sunk at that hillside either to see when it drops down. Maybe it'll have some ambient light for 2 hours.
Yeah, but don't forget we end up in the along the village and the green patch of the minefield.